Na osi każdego klubu sportowego są takie momenty, które śmiało można nazwać kamieniami milowymi.
Chciałbym życzyć całej drużynie braku kontuzji, wymagających przeciwników i radości z rozgrywek.
Bardzo się cieszę, że możemy być częścią tego zespołu. Kobiety górą!
To taki mega wyjątkowy dzień dla bielskiej drużyny. Podpisaliśmy umowę ze sponsorem tytularnym, firmą Bostik. Krok po kroku idziemy do przodu i dzisiejszy dzień to jest takie uwiecznienie naszych starań, naszej pracy. No ale oczywiście to nie koniec, tylko początek. Wierzę, że wspaniałej współpracy.
B K S Bostik!
Bostik idealnie pasuje nazwa, czyli B K S Bostik Bielsko-Biała, cztery razy B, także to już nazwa marketingowa super. Nasze wartości, ja myślę, że mamy młody zespół, który pokazuje, że jest zespołem walecznym, charyzmatycznym, który nie odpuszcza, a do tego potrafi się cieszyć tą siatkówką. Czy ja robię remonty w domu? No, produkty firmy Bostik jak najbardziej się komponują. Myślę, że ciągle jest coś, co trzeba skleić, dokleić, przykleić. Nawet ostatnio malowaliśmy e, mieszkanie i, i od półtorej miesiąca nie mam jak powiesić obrazków, także tutaj myślę, że firma Bostik mi w tym pomoże. <laughs>